Tutaj zanim umrę, zanim frunie, więcej niż wyfrunie, z tego niczym urwie, a może nie, może bólu więcej tutaj wybić się od tego ogółu, tłumu, szumu, braku, z braku laku, że to wszystko brakowało, niczym nie istniało. Tutaj się to bardziej, że to wszystko ni szumu, tutaj otwarcie, tutaj zanim umrę, zanim frunie, tutaj, że to ptak, jak wolność, tutaj tego smak poznać, że to dostać od granicy smutku, niczym tutaj, jak ludek, odludek, to człowiek, niczym przychodzisz, jak to odpowiedź, sam to pytań, sam to szuka, że to wyda. Wyda się to dziwne czasem tutaj, nie umiera, tutaj nieśmiertelne, kiedy tutaj zawiera treści, zanim umrę, zanim frunie, niczym u mnie, życie jak to równiej, równiej odchodzi. Tutaj to z piepiołem to odrodzenie, własne tutaj narodzenie, kolebka śmierci, tutaj masz to piętna albo poczujesz ten tak. Niemal oto klątwa, nekroza, więcej niż to dochodzi do tego dołożyć choćby tutaj ni to ból tak, że to wszystko niczym ogół, czy tu podium, czy tu w ogóle odejść, tak to wykreślić, tutaj niczym pojęć, pojęć tyle wrasta, jak tutaj narasta w treści, nie umiera, bo co tyle zmieścić, tutaj to wspomnień zostanie ta linia, że to zwinnia jest to potok, kiedy myśli bija, bija, bije, bije się z myślami, tutaj smak, klimatem, wybijam od zdalnic, tutaj nie oddam, tutaj za granica wyszło, także tutaj znieczulica, jak patrzysz niby wszystko na to wybyć, tutaj stamtąd omydlonej, jak to przez szyby, życia nie wybyć. Tutaj nie umiera, zanim umrę, tutaj we mnie, kiedy to docieram, docieram do celu własnego środka. Tutaj odchodzi ode mnie zemstą, tutaj dawno, dawno często, coś za często, tutaj sensu ucieka, wszystko tutaj sensu, tutaj nie otwiera, zanim umrę, że to wszystko tutaj we mnie frunie, tutaj we mnie urwie, kiedy mam wolności tak to, że to fakto i to nie jest żart, że to z nieba kapie, jak to wszystko, wow, jak to wszystko niczym nie umiera, nie będę tu się, tutaj jakiś męca, życiowe to pieca, tutaj ta wiedza niczym się otwiera, nie umiera, bo to wychodzić, potwierdzić, to zmieścić się może tutaj w myśli tworzeń.
Stworzeń to człowieka tyle czasu, że kolebką czasu to ucieka. Nie umiera, zanim umrę czeka. Aż dojdzie do was, tutaj przyjdzie, porwie. Tutaj koło was.